Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i jak już widzicie po tytule, oczywiście znowu byłam na zakupach. E, tym razem są to drogeryjne zakupy, chyba, no prawie że. E, skorzystałam z okazji, że byliśmy z mężem e, po prostu na zakupach żywieniowych, obok oczywiście był D M, więc e, wdepnęłam do D M-u i e, myślę, że od niego zaczniemy. I pierwsza rzecz, którą zakupiłam, jest to Balea After Sun Dusche, czyli żel pod prysznic, żel do kąpieli, taki posłoneczny można nazwać. To jest limitowana edycja, aczkolwiek ta limitowana <laughs> edycja już jest od zeszłego roku. Wydaje mi się, że ona już po prostu teraz wchodzi na stałe do sprzedaży. Jak widzicie, ja już go używałam. Słuchajcie, ten żel pod prysznic pachnie po prostu jak urlop. Jest taki słodkawy, ale nie jakiś mega e, ciężki, naprawdę przepiękny zapach. Do tego no, opakowanie wygląda mega, mega uroczo moim zdaniem. Przypomina naprawdę właśnie o takim o urlopie, lecie, cieple i tak dalej. Ten żel był ciut droższy niż e, zwykłe żele pod prysznic z Balea, bo on kosztował osiemdziesiąt pięć centów. No mimo wszystko jestem z niego bardzo zadowolona. Kolejny produkt z Balea, który kupiłam, o którym wspominałam Wam przy okazji tagu Kocham Lato, jest to Balea Sonnenschutz Spray, czyli spray termoochronny, spray chroniący włosy przed słońcem. Jak widzicie, to jest spray dwufazowy, jego tutaj trzeba wymieszać, no i wtedy pryskać na włosy. Ja co roku latem kupuję ten produkt, starczy mi on na całe wakacje, sprawdza się rewelacyjne, rewelacyjnie, moje włosy nie są wysuszone, kiedy na przykład wracam z urlopu, są w bardzo dobrym stanie, pomimo właśnie długiego wylegiwania się na słońcu. Kolejny produkt z Balea, Trend It Up, Crazy Vanilla. I jest to lakier do włosów w pojemności trzysta mililitrów o mocy czwórce, bo jak wiecie tutaj albo i nie wiecie, są aż moc jest aż do szóstki, więc czwórka to jest powiedzmy taki średni. Mój lakier do włosów, który aktualnie używam, jest już powiedzmy na wykończeniu, więc korzystając z okazji sięgnęłam po kolejny, tym razem już wersję waniliową. Mi lakiery do włosów starczą naprawdę na długi okres. Ja myślę, że średnio raz na pół roku kupuję i zużywam jedno opakowanie. Mój mąż też często z nich korzysta, więc, więc zawsze w domu coś takiego musi być. Kolejny produkt jest to Schwarzkopf Stylist Ultim. Jest to Sea Salt Beach Look.
Spray, który polecała Halinka, e, mówiła w jednym e, ich filmiku, że to jest najlepszy, którego właśnie do tej pory używała, żeby zrobić sobie właśnie ten beach look, te, te, te takie fale we włosach i e, jako że ja nigdy tego typu produktów nie używałam, skusiłam się. Ceny Wam nie powiem, nie pamiętam e, niestety, ale e, powiem, że użyłam go do tej pory raz i niestety moje włosy są proste jak drut i raczej średnio mi się to udało, ale będę dalej próbować, dalej stosować. Jeżeli nie, to po prostu podam dalej ten produkt i tyle. Kolejny produkt, jeżeli jesteśmy w temacie włosów, to L'Oréal Paris Studio Line Hot and Go. I tutaj jest właśnie spray termoochronny do włosów, którym pryskamy włosy. Ja już Wam go raz pokazywałam, chyba nawet w denku, bo wiem, że już raz go zdenkowałam. To jest spray, którym no zaraz mokre włosy spryskujecie, potem suszycie, włosy Wam się mają nie niszczyć. On ma za zadanie przyspieszyć także suszenie się włosów i rzeczywiście u mnie on się rewelacyjnie sprawdza. To opakowanie kosztuje chyba trzy albo trzy i pół, coś pomiędzy trzy a cztery euro, więc najtańszy nie jest. Przy codziennym użytku starczy niestety tam na miesiąc czy miesiąc z hakiem, um, ale póki się u mnie sprawdza, to wolę w niego inwestować pieniądze. I chyba ostatni produkt, który kupiłam w D M-ie, no to są te maxi płatki kosmetyczne, ich tu jest czterdzieści sztuk. Ja je kupuję, je, jeżeli potrzebuję, to po prostu biorę tam, gdzie aktualnie byłam i, i tyle. Halinka, przyjeżdżając z Polski, czy będąc w Polsce, zakupiła mi Sylveco hibiskusowy tonik do twarzy, który prezentuje się tak, o słuchajcie, ten tonik śmierdzi naprawdę niesamowicie, ja go jeszcze nie używałam, natomiast odkręcałyśmy i wąchałyśmy, bo ja już słyszałam, że on pachnie nieprzyjemnie, no ale to mają naturalne kosmetyki do siebie. Um, Pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów, więc wiecie co, mi się zawsze te buteleczki wydawały takie duże, kiedy widziałam w filmikach, tu natomiast no to jest naprawdę maleństwo, popatrzcie. To jest naprawdę malutka buteleczka, ale jestem niesamowicie ciekawa. Byłam ostatnio w drogerii Müller na chwilkę i skusiłam się na taki zestaw miniaturek z Biotherm, Biotherm, słuchajcie, w każdym kraju inaczej się tą nazwę wymawia i taki zestaw sobie miniaturek kupiłam. Tutaj jest krem do twarzy, to jest ta seria Skin Best, ta zielona. Tak prezentuje się krem do twarzy, taka malutka, fajna em, Beczułka. Potem jest serum do twarzy, serum w kremie. Tak prezentuje się kartonowe opakowanie, natomiast same serum to jest w takiej tubce. Słuchajcie, to serum sprawdza się u mnie rewelacyjnie. Ja używając to serum już nie muszę nakładać jakiegoś kremu na twarz, to to serum cały czas czuję. Ono mi ładnie tą twarz nawilża. Natomiast no jest to tylko dziesięciomililitrowa próbka, więc no zbyt wiele na jej temat nie mogę powiedzieć. I na sam koniec tutaj była jeszcze saszetka Liquid Glow, której jak widzicie jeszcze nie używałam. Jestem mega ciekawa, więc na pewno niebawem pójdzie w ruch. No i w drogerii Müller to by było na tyle. Przejdźmy do Rossmanna. W Rossmannie kupiłam Baby Dream Med i to jest lotion do ciała e, przy skórze atopowej, który ma mega wodnistą konsystencję em, i trochę mazia się, jak się rozprowadza po ciele, po prostu chcecie rozprowadzić, wmasować, a ten lotion on się cały czas gdzieś tam przesuwa, no ale mimo wszystko fajnie się sprawdza, ładnie nawilża. Ja kupuję tego typu produkty, bo mam łuszczycę, bo mam właśnie ten neurodermitis, czyli atopową skórę na plecach i w tych miejscach też go stosuję. I kolejna rzecz, um, którą sobie zakupiłam, jest to Rival de Loop Clean and Care i to jest szczoteczka do oczyszczania twarzy. Tak prezentuje się kartonowe opakowanie. Ja ją kupiłam za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i teraz nie wiem, czy to jest jej standardowa cena, bo gdzieś słyszałam, że one miały piętnaście euro kosztować. No ale w każdym bądź razie jest to zestaw, w którym macie um, dwie szczoteczki do normalnej skóry i dwie do delikatnej. Um, samo opakowanie w środku prezentuje się tak, o jak widzicie, tutaj jest właśnie szczoteczka, do tego są też dołączone baterie. No i, um, no i znaczy tutaj są też szczoteczki, a tutaj jest ten gryf. Bardzo fajne opakowanie, jeżeli chodzi o podróże, bo popatrzcie, nic Wam tutaj nie lata, nic się nie przesuwa. Ja na razie jestem w fazie testów, używałam już kilkanaście razy, póki co jestem zachwycona. I słuchajcie, ostatnie rzeczy, które kupiłam, to są woski z Yankee Candle. To kupiłam je przy okazji vlogu, kiedy byłam w sobotę u Halinek i z Mają wyskoczyłyśmy na chwilę do, do Rheinpark Center. Tam Wam pokazywałam tą szafę, gdzie były właśnie świece z zapachów, których nie znam. Natomiast świecy nie wzięłam żadnej, wzięłam tylko cztery woski, przy czym tu Wam trzy pokazuję, ponieważ jeden już wypaliłam. Pierwszy to jest Midnight Oasis. Tego zapachu w ogóle nie znam, jeszcze nie miałam, jeżeli się nie mylę. Dalej, pół, tu jest coś chyba po francusku, więc ja tego nie przeczytam, ale to są te rodzynkowe Te takie ślimaki, w sensie bułeczki, te takie ślimaki, e, więc wzięłam e, ten zapach. I ostatni zapach, który wzięłam podwójnie, jest to Cappuccino Truffle. No i jak mówię, jeden jestem w trakcie palenia, a drugi jest jeszcze nieotwarty. Przy tym muszę Wam powiedzieć, że w tych pierwszych minutach, kiedy ten zapach zaczyna się uwalniać, pachnie to przepięknie, pachnie słodko, trochę jakby taką gorzką czekoladą. Natomiast w momencie, kiedy on się pali już tam powiedzmy dwie godziny, to zaczyna śmierdzieć. Nie wiem, czy to może z moim kominkiem coś, czy z tym woskiem, no będę dalej testować i na pewno w denku e, przy okazji Wam powiem. No i moi kochani, to by było na tyle, więcej rzeczy nie kupiłam. E, powiem tak, że poza dwoma wybrykami, trzema wybrykami, wszystkie inne rzeczy były rzeczy, które potrzebowałam na już teraz, zaraz, więc to takie moje małe usprawiedliwienie co do tego. I co? To by było na tyle, więc żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!